Łasic przedstawia. Dach. Ja pierdolę, jaka pogoda, obejrzę se CKM. Dobra ta sperma wujka. O kurwa, jakieś to rozwodnione. O ja pierdolę, ptak mi zrobił dziurę kutasem. Jebany deszcz pada i chuja nie widać. Kurwa mać, kto mi się tam spuszcza? O ja pierdolę, kurwa mać. Złaź na dół, menelu. No ja pierdolę, zaraz mu jebnę. Ja pierdolę, chyba go słoń jebał. On nie pada zajebiście. Co jest kurwa? Ło jakie dupcie. Tralalalala. 8 pedale. Haha, zaraz mu jebnę w ten haczyri. Czekaj, wezmę parasol. O kurde, to nie to, trochę się wypiło na tej wczorajszej libacji. No ja pierdolę, kajżeś jest kajdaniarzu. Ja tu marznę australopitku. Nie to. O tu jesteś. Posrało. Co tam tak chlupie? O shit, drugi potop szwedzki.
Chodź wejdziemy na górę. Ale ja się boję. Ale tu zajebiście jak w szkole. Zaraz ci to wyrwę jak Legolas. O, mój mały się tam zmieści. A ja ci w tym pomogę. Haha, zaraz go rozwalę tym. No idziesz pedałku niemyty. Myłem się rok temu. Zaraz ci zakleję buzię. Chodź, bo zaś pada i cię tu zamknę. No zobaczymy, jak to wygląda. Coś musiałem zjebać. O kurwa, mówiłem ci, nie kupuj tego w Lidrze. Ale była duża promocja. Zaraz zrobimy ci betonowe buciki. A ja tobie dam to na łeb. Dobra, wskakuj okąpać się. Wygląda to jak żygowiny psa. Raczej jak moja kupa po tym, jak zjem baleron. Chodź tu pedale z kanałów. Rozwalę ci tym łeb. Zajebiście. Graba brachu. Słyszałeś to UFO nadchodzi, jestem za młody na śmierć. O fuck, co teraz? No to mama mnie zabije. O kurwa, ile wody.
Jebana pogoda cały czas się zmienia. Pójdziemy na gorę się pomodlić. Okej. Zabierz coś na daninę. Jest, zrobimy Frankensteina. Easy man. Chcesz łyczka Sprite'a? Koniec. Film, montaż i inne bajery zrobił Lasic. A teraz to już jest totalny koniec.